Cześć, witam wszystkich. To ja, GOWO. Dla tych, którzy śledzą mój kanał, wiecie, że mam kilka odcinków poświęconych pielęgnacji ogrodu. Oczywiście nie ogrodu takiego, jak sobie wyobrażamy z katalogów, bo nie o taki ogród mi chodzi. Chociaż chodzi mi o taki, ale oczywiście nie mam czasu ani wiedzy, żeby taki ogród stworzyć. Natomiast chodzi mi o pokazanie, co robię w swoim ogrodzie, po to, żeby ten po prostu ogród wyglądał w miarę schludnie. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, ci, którzy oglądali, a ci, którzy nie oglądali, no to zachęcam. Mój ogród jest stworzony po to, żeby nie wymagał za dużo pracy, a żeby cieszył oko i dawał możliwość i stwarzał miejsce, gdzie można spędzić miło czas i poddawać się szeroko rozumianej rekreacji. Dzisiaj mamy początek czerwca, a z poprzednich odcinków wiecie, że w Łódzkim w maju było bardzo sucho. Nie padało, brakowało deszczu, było ciepło. W związku z tym trawnik, o którym mówiłem w tych poprzednich odcinkach, jest taki sobie. Jest trochę przesuszony, ponieważ ja nie mam systemu nawadniania, gdyż jest to bardzo drogie, jak wiecie, o tym też mówiłem. No ale teraz fajnie jest, bo początek czerwca przyniósł nam ciepłą pogodę, ale przeplataną częstymi opadami deszczu w postaci burz albo jakichś tam krótkotrwałych opadów. W związku z tym trochę tej wody spada, co daje szansę, że trawnik się poprawi. No i w związku z tym, ponieważ trochę pada, to postanowiłem zrobić następne nawożenie. Z poprzednich odcinków wiecie, że ja już nawoziłem na początku, bodajże tam w środku kwietnia, nawozem wieloskładnikowym, gdzie były różne mikroelementy. A teraz skupię się na nawożeniu czymś, co dla trawnika jest bardzo ważne, mianowicie nawozem azotowym. Ja używam saletrzaka. Jest to nawóz granulowany, doglebowy, w postaci granulek. Jest tam dodatek wapnia, który wpływa na korzystne krzewienie się korzeni. No i oczywiście głównym składnikiem w 28 bodajże procentach jest azot, który jest niezwykle ważny dla wzrostu roślin, dla ich wybarwienia, a także dla odporności przeciwko chorobom grzybowym, a także na przesuszenie. A ponieważ mamy suszę pomimo tych deszczów, to warto tego azotu trochę dodać do gleby. Także dzisiaj drugie nawożenie w tym sezonie. Pierwsza to była Polifoska 5, a teraz będzie saletrzak w moim przypadku. Oczywiście nawozów azotowych jest różnych bardzo dużo na rynku. Ja akurat wybrałem saletrzak. Można też nawozić mocznikiem, przy czym mocznik to raczej jest nawóz, który podaje się w formie roztworu do listny, a ja chcę rozsypać granulki, ponieważ mam taki mały rozsiewacz, którym mogę to zrobić. Dodatkowo pokażę Wam w dzisiejszym odcinku to, o czym mówiłem Mianowicie usuwanie początkowo kształtujących się nasion w przekwitłym rododendronie, aby odciążyć roślinę z wytwarzania nasion, a dać mu szansę na rozwój nowych i zdrowych pędów. To tyle na razie, zaraz będę przynosił nawóz i będę Wam pokazywał skład i tak dalej. No i wytargałem worek saletrzaka. Jak widzicie, saletrzak 27+. No i to, co wspomniałem. Azot 27%, wapń i magnez, tak? Tutaj piszę wzbogacony w wapń, magnez, który wspomaga proces fotosyntezy i co ważne, saletrzak nie zakwasza gleby. Dlaczego niezakwaszanie gleby jest tak ważne? No z tego względu, że większość gleb w Polsce jest szalenie zakwaszona. Możemy to obserwować w postaci wzrostu mchów, no ale także z powodu kwaśnych deszczy i tak dalej. Polskie gleby są generalnie bardzo słabe, także powinno się je wapnować, aby trochę zrównoważyć to pH. No saletrzak daje nam tą szansę, że stosowanie jego nie powoduje dodatkowego zakwaszenia, z którym i tak mamy problem. Saletrzak jest w formie takich, zobaczcie, fajnych granulek. On jest przyjemny w dotyku. W przeciwieństwie do mocznika, który jest bardzo higroskopijny. Ja mam takie wrażenie, że ten mocznik jest taki nieprzyjemny w dotyku, on jest jakiś taki żrący, więc ja go nie używam. Tak samo jak część tych różnych saletr amonowych też są takie nieprzyjemne, one się zbrylają. W przypadku saletrzaka to nie występuje, więc jak kupisz worek, otworzysz to, a nawet przechowujesz go w jakimś chłodnym pomieszczeniu na zimę, to z nim się nic nie stanie. Przetrwa spokojnie i będziesz mógł go użyć w następnym roku. No dobra, tyle o saletrzaku. Wiemy, że jest tu głównie azot, ale także potrzebny wapń i magnez i będziemy zaraz to rozsiewać. Jak widzieliście na tym przyspieszonym filmie, w pewnym wieku lepiej przy dźwiganiu nawozu, bo ten woreczek trochę waży, stosować taczkę. No, dbajmy o kręgosłupy. A jeszcze odnośnie nawozów, dlaczego teraz postanowiłem ten nawóz rozsypać? Ano dlatego, że jak widzieliście, są to swego rodzaju granulki i jak to granulki, one się powinny powoli rozpuszczać i zasilać obszar gleby, no, na której one leżą. Ale żeby one się rozpuszczały, to potrzebne jest choć trochę deszczu. A ponieważ prognozy są obiecujące, to znaczy ma popadywać, mają być burze, więc jest szansa, że ten nawóz będzie po troszeczkę uwalniany. Kiedy jest bardzo sucho i na przykład mamy w prognozach 2 tygodnie braku opadów, to efekt tego nawozu będzie pewno słaby, no bo on się po prostu nie rozpuści. Także bierzcie to pod uwagę przy nawożeniu, żeby sprawdzać zawsze prognozy pogody. Meteorologia wbrew pozorom nawet w takich prostych, przydomowych ogrodach też odgrywa niebywałą rolę. No przecież wiadomo, że nie będziecie podlewać całego trawnika, żeby nawóz się rozpuścił. Nawożenie trawnika się skończyło. Teraz będę czekał na deszcz, aby rozpuszczony nawóz przeniknął do roślin. Rośliny go pobiorą, a my będziemy czekali na efekt głębokiej, przyjemnej zieleni, którą nawozy azotowe sprawiają na trawniku. No, oby tylko padało, to wtedy naprawdę trawa będzie i gęstsza, i bardzo ładnie ciemnozielono wybarwiona. Gdy brakuje azotu w glebie, to musicie wiedzieć, to trawnik łatwiej żółknie, przysycha, jest mniej odporny na suszę. Także jeżeli macie glebę ubogą w azot, nikt nie będzie wykonywał specjalnych badań w tym kierunku, no to zwróćcie uwagę, czy trawnik jest właśnie taki marny, przysychający, to znaczy, że trzeba azotować, tak? Oczywiście w miarę rozsądku. Myślę, że 2-3 razy w roku azot nie zaszkodzi. Możemy robić to na wiosnę, potem gdzieś tak w połowie sezonu, no bo wszyscy wiemy, że w połowie czerwca właściwie wegetacja tych traw to raczej siada i kosimy znacznie rzadziej niż w maju. No i oczywiście azot można też podać na jesień, żeby wzmocnić przed zimą. A teraz pokażę Wam coś, o czym chciałem Wam powiedzieć, mianowicie będę odcinał przekwitłe kwiaty z rododendronu i pokażę, jak ja to robię przy użyciu sekatora. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam odłamywanie, natomiast to różnie działa, często odłamuje się nie tam, gdzie chcemy, czasem uszkadzamy pędy, które puszczają obok kwiatów. Także sekator wydaje mi się rozwiązaniem optymalnym. Także zobaczcie. Ja mam sekator firmy Gardena, no ale to nie ma znaczenia. Sekator jak sekator, zwykły ręczny sekator. A tutaj jest nasz rododendron, który jak pamiętacie z poprzedniego odcinka był obsypany kwiatem, a obecnie jest obsypany zdechłym kwiatem. No i widzimy tutaj, popatrzcie. To są właśnie nasionka, które się formują, a tu obok są te młode pędy, które zaczynają iść tutaj, tutaj, tak widać je. One wszędzie zaczynają się rozwijać. Cała zabawa polega na tym, żeby odciąć tylko ten uschnięty kwiat, a nie ruszyć pędu. Dlatego ja używam sekatora i zobaczcie, rozchylam sobie delikatnie. Próbuję to przymierzyć, żeby nie uszkodzić pędów. Nacinam i usuwam. Jak coś zostało, jeszcze docinam.
I teraz popatrzcie, po usunięciu tego kwiatu widzimy, tu już idzie pęd, tu idzie pęd, tu się formuje, a nasion nie ma. Tak? No dobra. No i tu pokażę Wam jeszcze na tym krzaczku. Widzicie pęd, pęd, więc trzeba sobie delikatnie sekatorem i już nie ma. Tak? Tu to samo. Podchodzimy, uważamy na pędy i już nie ma. Tu tak samo. Także uważajcie dokładnie z narzędziami, jeżeli używacie czegoś ostrego, tak jak ja sekatora. Ale to wierzcie mi, że to jest bardzo szybkie do wyćwiczenia i potem to właściwie automatycznie idzie, jak już się przyzwyczaicie, jak układać narzędzie. Odcinanie tego jest zalecane przez wszystkich ogrodników z tego względu, że na pewno jak sami wiecie, wytworzenie nasion dla rośliny to jest bardzo duży wydatek energetyczny. A w tym momencie rododendron nie jest rośliną, która ma dawać nasiona, bo to nie jest zboże, z którego zrobimy mąkę i chleb, także nasiona nam są niepotrzebne. A to jest roślina wyłącznie dekoracyjna, więc niepotrzebne nam są jej nasionka, a potrzebne nam są ładne, zdrowe pędy. I właśnie te ładne, zdrowe pędy uzyskamy wtedy, jeżeli roślina całą swoją energię w okresie wegetacyjnym poświęci na tworzenie, w naszym przypadku pędów, a nie bezefektywnie nasion, które dla nas są zbędne. Także trochę ingerujemy w naturalny cykl rośliny, ale akurat wydaje mi się, że to jest najrozsądniejsze. Tutaj sobie przestawię trochę. I znów szukamy, o, są pędy. Mijamy je lekko skosem sekatorem. Zobaczcie, jak jest tutaj pęd, z drugiej strony jest, to ja układam tak trochę po skosie. Tak? O, pędy, pędy, szukam gdzie jest drugi i po skosie wchodzę, odcinam. Łatwiej to idzie, słuchajcie, niż obłamywanie, ponieważ jedno cięcie i mamy wszystko usunięte. W przypadku odłamywań no jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, ale oczywiście każdy może robić tak, jak mu pasuje. Ja wolę obcinać. Kiedyś odłamywałem, ale ta metoda okazała się dla mnie wygodniejsza. No i tyle. I zróbcie to koniecznie. Nie przekładajcie tego w nieskończoność, bo każdy dzień zostawienia tych kwiatów, znaczy nie kwiatów, tylko właściwie formujących się nasion, to jest niepotrzebny dzień wysielenia się rośliny w kierunku właśnie, którego my nie oczekujemy. I tyle, jak widzicie, idzie to w miarę sprawnie.
Jak zawsze przegląd odbudowy roślin po przymrozkach. Zobaczcie, pamiętacie z poprzednich odcinków, ta ściana była łysa. W ciągu miesiąca, nie wiem, 2 tygodnie temu pokazywałem wam nowe listki, które z pąków zapasowych się uformowały. I tu właściwie ściana się już wypełniła, tu niemalże też. I co najważniejsze, tutaj nad ganeczkiem, nad wejściem. Pamiętacie, jak było łyso? Zobaczcie. Przyroda ma swoją siłę. A w tym odcinku, ponieważ obejrzeliśmy nawożenie saletrzakiem i przycinanie rododendrona, to jeszcze zachęcam Was do spędzenia jeszcze kilku minut, a właściwie sekund, oglądając ten film i nie wyłączając swoich komputerów czy telewizorów, bo pokażę Wam, jacy goście odwiedzili ostatnio ogród. I oni nie są specjalnie wyjątkowi, ale mam kilka fajnych ujęć i może Was to zainteresuje, jeżeli lubicie ogrody i przyrodę i naturę, to zachęcam. Wytrzymajcie te 10 minut.
Se montie si le mare, le sontie sous crevare, le zonche comme sœur, j'ai la peau de la toi. J'ai notre seule mine, j'ai notre seule cantine. Je laisse trop vite, je la tasse à toi. C'est notre seule santé, tu veux seule l'autre volonté. Les oches si catonta. Tra-la-la-la, tra-la-la.
A jeszcze jedna rzecz, jak Wam się podoba, to subskrybujcie oczywiście, komentujcie. Odnośnie komentarzy, to jeden z uczestników naszej dyskusji pod jednym z filmów napisał, po co pryskać chwastoksem, przecież to trucizna, po co to robić, truć siebie, a przecież nie uzyskamy nigdy trawnika w stylu pola golfowego. No i oczywiście masz rację, zgadzam się w pełni z Tobą, nie uzyskamy nigdy trawnika pola golfowego, zwłaszcza jeżeli nie inwestujemy w ten trawnik i nie podchodzimy do tego super profesjonalnie, ale myślę, że większość ludzi no jednak nie ma ani czasu, ani chęci, ani pieniędzy, żeby robić po prostu nie wiadomo co, a każdy chce mieć po prostu kawałek zielonej trawy. Więc o ile zgadzam się z tym, że to wszystko trucizna i tak dalej, to powiem, że gdybyśmy zostawili to bez jakichkolwiek zabiegów agrotechnicznych, no to trawnik zmieni się po prostu w łąkę ekologiczną, czyli po prostu będą same chwasty i tyle. Ja tego nie chcę, więc jak znacie moje podejście do ogrodów, ono nie jest specjalnie wyszukane, ani oczekiwań wielkich nie mam, ale chcę, żeby była trawa, a nie jakieś tam zbiorowisko chwastów i innych roślin, które według mnie nie są trawnikiem, tylko łąką ekologiczną. Także zawsze warto coś zrobić, żeby było troszkę lepiej. No a cel warto mieć jak najwyższy. Wiadomo, że nigdy go nie osiągniemy, ale warto do niego dążyć. Także jeszcze raz dzięki za komentarz. Przedstawiam swoją wizję i zachęcam wszystkich, którzy nie chcą spędzić w glebie, w ogrodzie nie wiadomo ile czasu, do jakichś tam zabiegów podstawowych, które właśnie Wam przedstawiam. Pozdrawiam i do usłyszenia.